Witam kochani w czytaniu na styczeń 2023. Zobaczymy ogólną energię dla wszystkich, większości ludzi, co jest w planach na styczeń. Karty informujące, uzupełniające. To jest karta na styczeń. Możliwość odrodzenia, możliwość wyjścia poza utarte, ciasne ramy. Jeżeli ktoś zmaga się z jakimiś stanami chorobowymi, emocjonalnymi, to będzie to obietnica uzdrowienia, wyjścia z tego, sposobu znalezienia nowej drogi, która pokaże, jak zarządzać swoim organizmem. Jeżeli ktoś ma finansowe kłopoty, znajdzie się droga rozwiązania. Jest to karta obietnicy czegoś lepszego na później, na jutro, na przyszłość. Jeżeli wyjdziemy poza utarte ścieżki. Jest to czytanie dla osób świadomych. Jak zrobiłam sobie czytanie dla większości masy ludzi, którzy są, nazwijmy je, śpiącymi, to czytanie było zupełnie odmienne.
Dlatego nie chciałam się tym dzielić, ponieważ nie będę zasilać tego egregoru. Zrobię czytanie dla osób, które chcą coś zmienić, które widzą zmianę lub oczekują jej, zmieniając swój światopogląd, paradygmat. I to są takie wspierające karty. Jeżeli spojrzymy na sytuację, która dookoła nas się dzieje, odwracając do góry nogami, tak jak tutaj ten wisielec, z normalnego, faktycznego stanu postanowił powisieć trochę tak jak na jodze na hamakach. Odwrócić głowę tak, żeby krew spłynęła do dołu, odpłynęła z nóg, z naszego instynktu ucieczki lub walki do oświecenia, do czasu zawieszenia, do czasu bezdecyzyjności, do czasu medytacji, zebrania w sobie sił, naturalnych instynktów, swojej mocy, łagodności, uznania w sobie tego, że jesteśmy jednak osobnikami pełnej drapieżności, można by tak powiedzieć, jeżeli tylko zechcemy. A jeżeli nie chcemy, to możemy to łagodnie wprowadzać w życie, kolaborując z innymi osobami, współpracując, łącząc siły, doceniając siebie. To jest współpraca. To jest znalezienie rozwiązań, to jest budowanie na małą społeczność, na małą szerokość. O, sąsiedzi, przyjaciele, ludzie, którzy coś umieją, coś tworzyć, jakieś kręgi, na razie małe skrzyknięcia się osób. I wtedy będzie taka obietnica, okej, odbijamy się, wychodzimy z marazmu, wychodzimy ze stanu, który miał być końcem. To jest karta sądu. I wtedy, kiedy zobaczymy, że możemy coś innego, rozbudza nas wezwanie z niebios. Tak jakby trochę przejście testu w tym styczniu. Bo informacja i komunikat będzie zupełnie odmienny. Będzie dużo straszenia, będzie dużo pracy na poziomie mentalnym, żeby wpędzić w nas w lęki i w projekcję naszego własnego umysłu, podbudzając przy tym nasze emocje na poziomie straty, na poziomie poczucia winy, na poziomie bezradności, często stanów depresyjnych. Więc zobaczymy, chciałam zobaczyć, jak to wygląda na poziomie świadomym.
I to wygląda zupełnie inaczej. Trzeba tylko troszeczkę czasu spędzić ze sobą. W odosobnieniu, jeżeli taka jest potrzeba. W uznaniu tego, że jesteśmy materialni, <laughs> że potrzebujemy być w materii, że potrzebujemy się zakorzenić. Tak jak w jodze, każdy z nas potrzebuje stanąć na ziemi nogami, stopami, pobudzić te czakry, zapuścić korzenie i w miarę możliwości odbić się od ziemi, żeby wzrastać. I to jest właśnie ten miesiąc, tak się będzie kreował dla nas wszystkich. Styczeń. Jeszcze sobie zobaczę rozróżnienie na trygony. Powietrze. Waga, wodnik, bliźniak. Styczeń. Marzenia senne. Intuicja. Ciągnięcie w stronę nieznanego, mistycznego, mistycyzmu. Dzisiaj miałam taki dosyć dziwny sen właśnie. Jestem z trygonu powietrza, kardynalnej wagi, które było bardzo dużo do czynienia z planetami, jakichś działań na niebie, które były dosyć spektakularne. Ja wiedziałam, że coś mocnego się wydarzy niedługo, tylko jeszcze nie wiedziałam co. Akurat to jest ta karta marzeń sennych. Uważajcie na przekazy, symbole, archetypy, odczucia przede wszystkim, odczucia na poziomie podświadomości. Co podświadomość Wam mówi w tym miesiącu? Ziemia, Panna, Byk, Koziorożec. No, na razie wielkie arkana, wszystko wszędzie. Mag. Duża sprawczość. Zabieranie się do pracy, manifestacja, kreacja, działanie, twórczość. Jeżeli coś jest, co chcesz zrobić, coś, co musisz zrobić, wykorzystaj wszystkie swoje potencjały i talenty, uda Ci się wszystko. Pod warunkiem, że poświęcisz temu czas oczywiście. Ale w magu nic nie ma niemożliwego. Jeżeli myślisz, nie ograniczaj swojej możliwości i potencjału. Ten miesiąc jest obiecujący. Woda, ryby, skorpion, rak.
Tyle dostaniesz, ile będziesz dawać. Wymiana, flow, przypływ, odpływ. Jeżeli potrzebujesz pomocnej ręki, pomóż komuś w innym aspekcie. Dobrym słowem, radą, jakimś czynem dostaniesz zwrot. W miesiącu jest wymiana. Ja mam to, ty masz to, co możemy sobie dać nawzajem, jak możemy sobie pomóc. Nie tylko w kwestii materialnej, chociaż głównie będzie to takie na poziomie praktyczności. Otoczenie ludźmi, którzy czasami też będą potrzebować coś od ciebie, coś od was. Dajcie, nie trzymajcie nic. Wymieniajcie się, puszczajcie dalej przepływ. I ogień, lew, strzelec i lew, strzelec, baran. Duże zmiany, nagłe sytuacje, które trzeba będzie znaleźć się. Może czasami zmieniające układ dotychczasowych poważnych schematów, takich, które były zatwardziałe i nie dały się rozwijać. Jeżeli cokolwiek w tym miesiącu pęknie, to nie ratujcie. Nie ratujcie, bo to tylko zatrzymywało pewien wasz potencjał, nie dawało możliwości rozwoju i było za ciasne. Więc teraz możecie się oswobodzić. Zobaczymy, co przyniesie luty. A tymczasem wszystkiego dobrego. Jeżeli potrzebujecie wskazówek indywidualnych, no to proszę o kontakt. Pozdrawiam.